Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie w projekcie Denko, czwartym w tym roku i mam Wam do pokazania dość dużo zużytych kosmetyków. Zobaczcie, pudełko jest wypełnione, naprawdę nie próżnowałam przez ostatni miesiąc, a zużywałam i jest tutaj dość dużo różnych kosmetyków z każdego działu pielęgnacyjnego, więc jeśli jesteście ciekawe, co takiego zużyłam, to zapraszam Was do oglądania dalej. Kosmetyki będę wyjmować po kolei, jak leci, nie będę jej rozdzielać jakoś kategoriami i zaczniemy od toniku. Jest to tonik z firmy Soraya, Soraya Plante. Jest to dość nowa linia kosmetyków, jeśli chodzi o tę markę, chyba wyszła no niecały rok temu i tutaj mamy roślinną esencję tonizującą, woda neroli i alga wakame. Zobaczcie, szata graficzna jest przepiękna, bardzo mi się podoba. Jedyny minus to to, że to opakowanie jest plastikowe. No ale cóż, plus taki za to, że jest przezroczyste i widać dokładnie, ile toniku mamy w środku. Jeśli chodzi o sam produkt, to tonik jak najbardziej się u mnie sprawdził. Jest on niedrogi, bo kosztuje no około 10-15 zł i fajnie tonizował tę buzię, przygotowywał do kolejnego etapu pielęgnacji, więc ja naprawdę polecam, byłam zadowolona z tego kosmetyku i myślę, że kiedyś jeszcze do niego wrócę, bo jest to niedroga sprawa, a fajna. Do dostania w Rossmannie. I jeśli chodzi o Soraję, ja za bardzo nie lubię produktów tej marki, ale tutaj miłe zaskoczenie, fajnie się ten kosmetyk u mnie sprawdził i Wam również mogę polecić. Jeśli szukacie jakiegoś fajnego toniku, to Soraya powinna się u Was sprawdzić. Kolejny kosmetyk do twarzy, tym razem do zmywania makijażu, to jest wielka butla od Eveline płynu micelarnego 650 ml i muszę Wam szczerze powiedzieć, że naprawdę ten płyn micelarny jest genialny. Najlepszy, jaki do tej pory używałam, mimo że jestem wielką fanką płynu micelarnego z Garniera, tego z różową nakrętką, to ten płyn micelarny go przebił o głowę i naprawdę niesamowicie byłam zadowolona z tego płynu, aż do tego stopnia, że zamówiłam kolejne opakowanie, które przyszło do mnie prosto z Polski. Niestety firma Eveline nie jest dostępna tutaj na wyspach, szkoda, ale na szczęście mogę sobie jeszcze wysyłać te kosmetyki tutaj do Anglii i nie mam problemu z ich zakupem, więc jeśli szukacie płynu micelarnego, to tutaj proszę, płyn micelarny od Eveline się u Was na pewno sprawdzi. Jest to genialny produkt o dużej pojemności, więc starczy Wam naprawdę na długo. Zmywa makijaż wodoodporny, ciężki, czy to jest jakiś bardzo długotrwały podkład, czy tusz wodoodporny, zmywa dosłownie wszystko. Ma dość dziwną konsystencję, taką bardziej może nie klejącą, ale taką gęstą i jest całkowicie inny niż woda micelarna z Garniera. Na początku dziwnie mi się używało w ogóle tego kosmetyku, jednak potem się do niego naprawdę przekonałam i wolę go o wiele bardziej niż ten płyn micelarny z Garniera, który i tak kupuję, bo mam tutaj go na wyciągnięcie ręki.
Ale na szczęście mam kolejną butelkę tego płynu u siebie i na pewno będę używać z wielką przyjemnością. Teraz pielęgnacja włosów i zużyłam szampon, który uwielbiam od Anwen, szampon peelingujący Mint It Up. Jest on świetny na wiosnę i lato, ale również na jesień. I jest to szampon, który delikatnie peelinguje Wam skalp. Nie używamy go jako taki jak tradycyjnego szamponu do mycia włosów. Oczyszczamy nim skórę głowy i jest świetny. Naprawdę ta skóra jest taka odświeżona, dodatkowo ma przepiękny zapach mięty, przez co wydaje nam się, że jeszcze bardziej te włosy są odświeżone i pachną tak mega świeżo. Naprawdę byłam zadowolona. On ma takie delikatne, ten szampon ma takie delikatne drobinki, dzięki którym możemy wykonywać taki mechaniczny peeling skóry głowy, o czym nie powinniśmy zapominać. Ja używam go tak raz w tygodniu i potem po dokładnym zmyciu tego peelingu używam normalnie szampon, żeby oczyścić te włosy i oczyścić włosy z tych drobinek peelingujących. Naprawdę świetny produkt, polecam serdecznie. Dostępny na stronie Anwen. Czasami też można go dostać w różnych drogeriach, może nie w Rossmannie, ale takich drogeriach z kosmetykami naturalnymi, więc jest łatwo dostępny. Następna odżywka, tym razem odżywka do włosów z firmy Herbal Essences i jest to odżywka, którą bardzo lubię, nawilżająca, do dostania wszędzie, z mleczkiem kokosowym. Bardzo fajnie się u mnie sprawdza, włosy są miękkie, lśniące, przeczesują się między palcami i nie potrzeba jej trzymać na głowie, na włosach długo, żeby otrzymać pożądany efekt, więc naprawdę polecam Wam tę odżywkę. Ładnie pachnie, ten zapach utrzymuje się na włosach tak przez dzień, 2 dni, więc jest naprawdę spoko. Bardzo fajna odżywka i to już jest któreś opakowanie u mnie. Teraz pokażę Wam żele pod prysznic, jakie zużyłam. Oczywiście firma Palmolive. Tutaj mam Feel Glamorous, żel, który ma taką, tak możecie zobaczyć, o różowej konsystencji. Go troszeczkę mniej lubiłam. Wolałam Coconut Joy, który pachniał ładniej i był taki delikatniejszy. Ten według mnie ma troszkę za mocny zapach i głowa mnie od niego bolała, więc ten jest lepszy, ale ten jest taki weselszy znowu, bo mamy jednak różowy żel pod prysznic. Więc dla każdego coś dobrego. Olejek pod prysznic Isana, ja go zużyłam do czyszczenia swojej gąbki Beauty Blender. Teraz mam akurat Glam Sponge, gąbka, z której jestem bardzo zadowolona, a ten olejek pozwala mi utrzymywać tę gąbkę w stanie nienagannym, jest ona czyściutka, ładna i zawsze gotowa do użytku na kolejny dzień, więc Isanę po raz kolejny Wam polecam. Zawsze w denku się ono znajduje i zawsze mówię, że to jest genialny produkt, który koniecznie musicie wypróbować. Jeśli chodzi o mycie moich pędzli, to jak zwykle Johnson's Baby, szampon delikatny, żeby te pędzle były traktowane w jak najlepszy sposób, żeby nic się z nimi nie stało. Jest to świetny szampon, który doczyszcza te pędzle, one ładnie pachną, są mięciutkie i nie widzę żadnego zużycia po stosowaniu, po myciu ich tym szamponem. Jakoś boję się używać jakichś cięższych detergentów do mycia pędzli, a tutaj ten szampon dla dzieci jak najbardziej się sprawdza do mycia moich pędzli. Kolejna rzecz to jest antyperspirant Nivea Black and White Invisible. Jeśli oglądacie mnie już długo, to kiedyś używałam Shura, teraz używam Nivea, z której jestem bardzo zadowolona, zwłaszcza tej do czarnych i białych ubrań. Nie lubię tych innych wersji, bo one zostawiają taki puder pod pachami i to mi w ogóle nie pasuje, a tutaj nic takiego się nie dzieje, one chronią przez cały dzień, nie ma problemu, nie zostawiają żadnych plam, więc koniecznie wypróbujcie. I jesteśmy już prawie na końcu. Teraz pokażę Wam szampon z Lusha, który zużyłam, Big. Też jest to szampon peelingujący z solą morską, tak, który jest genialny. On świetnie oczyszcza włosy, nie tylko skalp, ale i całe włosy. I jeśli potrzebujecie takiego dogłębnego oczyszczenia, to sięgnijcie po to. Niestety Lush nie jest dostępny w Polsce, ale można go zamówić online. Przesyłka jest dość droga, ale jeśli zrobicie większe zamówienie, to naprawdę Wam się to opłaci. Tutaj jest 330 gramów, bardzo wydajny produkt. Ja opakowania nie wyrzucam, bo za 5 takich opakowań dostaję maseczkę, świeżo robioną maseczkę gratis. Więc to opakowanie ze mną zostaje, ale szampon Big na pewno kiedyś do niego wrócę, bo byłam z niego bardzo, bardzo zadowolona. Maseczka do twarzy, którą już kiedyś Wam polecałam. Ona chyba pochodzi z firmy 7th Heaven. Jest to chocolate mud, czyli maseczka czekoladowa. To jest takie jakby błoto przepięknie pachnąca czekoladą. I ma się aż ochotę zjeść tą maseczkę, ale co ona robi? Ma genialne działanie, oczyszcza skórę, otwiera pory, zwęża te pory. Troszeczkę trudno ją się zmywa i brudzi umywalkę, ale można to przeboleć dla tej maseczki, bo jest naprawdę genialna w działaniu. Przepięknie pachnie i na taki wieczór spa jest to świetny wybór. I już ostatnia rzecz to jest pasta do zębów z firmy Elmex Sensitive Gentle White, moja ulubiona, jedna z moich ulubionych past do zębów. Ja w ogóle firmę Elmex lubię najbardziej. Najbardziej jej ufam, chroni moje zęby przed próchnicą, ale również delikatnie wybiela te zęby i daje takie uczucie świeżości przez cały dzień. Więc Elmex jak najbardziej. Szkoda, że te pasty nie są dostępne na wyspach, jednak zawsze robię sobie taki zapas w Polsce, żeby na kilka miesięcy tę pastę u siebie mieć. Ostatnio musiałam sobie nawet wysłać ją z Polski, bo mój zapasik zaczął się kończyć, a z racji tego, że teraz nie można latać, trzeba zostać w domu, to musiałam zrobić ponownie zapas, ale Elmex jest najlepszy. A, jeszcze mi zostały chusteczki.
Chusteczki z Body Care i one się nazywają Deep Pore Cleansing Facial Wipes. Ja jednak ich nie używam do mycia, do przecierania twarzy. Te chusteczki służą mi tylko i wyłącznie po to, aby nie zabrudzić toaletki, bądź jak robię makijaż i nakładam sobie jakiś korektor czy podkład na rękę, to wtedy wycieram tymi chusteczkami tą dłoń, żeby mieć czystą. Czy gdzieś mi się cienie rozsypią, to też zawsze sobie nakładam tę chusteczkę na przykład na talerzyk i wtedy ten pędzelek otrzepuję o ten talerzyk, żeby mi ten cień się osypał właśnie na tą chusteczkę, a nie dookoła, nie na toaletkę, nie na moje ubrania. Więc nie może te konkretne chusteczki Wam polecam, ale ogólnie chusteczki takie nawilżone warto u siebie mieć w toaletce. Dobrze, to wszystko. Moje pudełko, mój kubełek jest pusty. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Niedługo widzimy się w kolejnym projekcie Denko już za miesiąc. Trzymajcie się w zdrowiu. Dziękuję za oglądanie. Dajcie koniecznie znać, czy którykolwiek z tych kosmetyków używałyście. Jeśli tak było, to co o nim myślicie? Ja już uciekam. Trzymajcie się i do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Na razie. Pa!